14 czerwca 1940 roku miał miejsce pierwszy transport więźniów do obozu Auschwitz-Birkenau. Od 2006 roku w każdą kolejną rocznicę tego wydarzenia obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Niemieckich Nazistowskich Obozów Koncentracyjnych i Obozów Zagłady. Uroczystości z nim związane odbyły się w tym roku także w świętochłowickiej dzielnicy Zgoda.
Filia tutejsza obozu Auschwitz również miała swoje miejsce, gdzie kilka tysięcy osób również straciło swoje życie. To jest wydarzenie, które upamiętnia dzisiaj losy tych ludzi.
W uroczystościach wzięli udział przedstawiciele władz Świętochłowic, Rady Miejskiej, służb mundurowych, miejskich instytucji i spółek oraz uczniowie ze świętochłowickich szkół.
Wolność nigdy nie jest dana na zawsze. Powinniśmy pamiętać o tym, co się tutaj wydarzyło w latach II wojny światowej. Dlatego młodzi ludzie powinni być cały czas informowani o tym, powinni uczestniczyć w obchodach takich jak dzisiaj zorganizowanych przez miasto Świętochłowice. No to jest niezwykle ważne. To przesłanie musi iść w kierunku młodego pokolenia, oby nigdy więcej nie doszło do takich sytuacji.
Koniec II wojny światowej nie zakończył jednak historii obozu w Zgodzie. Od lutego do listopada 1945 roku więziono tu m.in. Niemców i Ślązaków oraz inne osoby oskarżane o niechęć do nowej władzy.
To pokolenie tych ludzi, którzy tutaj cierpieli, już wymiera, tak? Nie będzie miał kto za chwilę przekazywać, więc te miejsca są niesłychanie istotne. Osoba, która była tutaj komendantem, Salomon Morel, to był niesłychanie podły człowiek.
Z powodu katastrofalnych warunków, represji i znęcania się nad więźniami m.in. przez komendanta obozu, w okresie powojennym zginęło tu około 2000 osób.